Dobra, lecimy. Jaka pierwsza? Od Wolfa?
Dragon Show!
Dragon Show. Zobaczymy. Dostaliśmy na testy. Dragon Show. Jest nowość. dwadzieścia milimetrów. Dobra. No, takie dwadzieścia milimetrów, nie?
Fajne.
No, ale ocenicie sami oczywiście. Lecimy następną. King of Action?
King of Action!
King of Action. Jedna była szybsza, druga była podobnież wolniejsza. Zobaczymy. To też od Wolfa. O! O, człowieku! Jaką to minę ma? <laughs> O, tata, super! To już wiemy, że ta była szybsza. Jaką minę miało, ty?
Zarąbista!
Ja pierdzielę. To ta druga, takie sobie dwie, trzy podłączyć naraz, człowieku. Coś pięknego. Jak będziecie chcieli kupić, pamiętajcie od Wolfa. Szukajcie po internecie. My nagrywamy dalej. Cześć.